Rejestracja kosztów ubocznych zakupu za pomocą kreatora. Wybierz obszar zakupy. Na mapie zakupy uruchom kreatora zakup towary i materiały. Wybierz rodzaj zakupu, koszty uboczne zakupu. Wybierz przycisk dalej. Wyszukaj kontrahenta wprowadzając ciąg znaków i wciśnij Enter. Dane kontrahenta zostaną wczytane. Wprowadź numer dokumentu zakupu. Między polami formatki poruszaj się wciskając na klawiaturze przycisk tabulatora, wprowadź łączny koszt. Zmień formę płatności, jeśli jest inna niż domyślna. Wybierz formę płatności. Wprowadź pożądany termin płatności. Wskaż datę w kalendarzu. Wybierz przycisk Zakończ. Otworzy się okno informujące o pomyślnym zarejestrowaniu i zaakceptowaniu dokumentu zakupu. Wybierz przycisk OK. Na mapie zakupy wybierz obiekt dokumenty zakupu. Wybierz opcję Przeglądaj dokumenty zakupu. Dokument zakupu został dodany do kartoteki i automatycznie zaksięgowany.